Taka rada, ja wcześniej wspominałam o tym. Nigdy, przenigdy nie daj się namówić na udanie się na terapię małżeńską z partnerem czy partnerką, która cierpi na narcystyczne zaburzenie osobowości. W trakcie takiej terapii otworzysz swoje wnętrze, ujawnisz słabości, zdradzisz sekrety i jak na tacy dostarczysz tej drugiej osobie, swojemu partnerowi, partnerce, wszystkie niezbędne informacje, które on może wykorzystać przeciwko tobie. Do tego w trakcie takiej terapii on może tak zagrać, że z ciebie zrobi wariata, osobę zaburzoną, nienormalną. Żeby skierować parę na terapię małżeńską, należy najpierw upewnić się, że żadne z tych osób nie cierpi na narcystyczne zaburzenie osobowości. Dopiero wtedy można taką parę oddać w ręce terapeuty, żeby zamiast pomóc, przypadkiem nie zaszkodzić.